Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. No wczoraj w Polsce stała się straszna rzecz. Polacy zostali już podzieleni totalnie. Ja jestem tym wstrząśnięta. Dlaczego ludzie tak postępują? Co się stało z naszą Polską? Chciałam dzisiaj tak na gorąco temat, jak się skończy ta sejmowa awantura. Sejmowa? Krajowa. Krajowa, nasza polska awantura. Wymyśliłam taki układ, żeby był jasny dla wszystkich. Co się stanie z PiS, czyli z partią rządzącą. Co się stanie z opozycją, czyli partią walczącą, partiami właściwie, partiami i ludźmi, bo już naród wyszedł na ulicę, tak? Lider PiS, lider opozycji. Dalszy przebieg wypadków, jakie rozegrają się w najbliższym czasie w Polsce. Co się stanie w tej partii, która nami rządzi? Będzie duży rozłam między, tu widzimy rycerza kielichów i królowę kielichów. Myślę, że to będzie rozłam między Szydło i Kaczorem. Partia się rozdzieli na pół. Partie opozycyjne, rycerz monet, szóstka monet i królowa mieczy. Dwie partie połączą się ze sobą i będą bardzo dobrze współpracować, pomagać sobie. Tu widzimy taki mocny związek. Lider partii rządzącej, umiarkowanie, karta umiarkowania, czyli zacznie iść na kompromisy I korzystnie wychodzić z trudnej sytuacji, jaką zafundował swojej partii ich przywódca, bo tutaj widzimy, że to on tutaj niestety maczał palce w tym wszystkim. Może jeszcze rządzić 2 lata, bo jest karta umiarkowania, to są do 2 lat, czyli będzie liderem tej partii jeszcze przez 2 lata. Liderzy opozycji, czy lider, ale tu będą liderzy, oni będą też dążyć do równowagi poprzez jakieś racjonalne i logiczne rozwiązania, bo sprawiedliwość to jest mądrość też, tak? Jakieś zaangażowanie się w kwestie prawne, czyli też niektóre sprawy będą załatwiać prawnie. Dalszy przebieg tych spraw, które wydarzą się na tle politycznym w najbliższym czasie. Trójka buław, ludzie jakby tutaj też określa naród, że naród jest gotowy do zmian, ale nie podjął jeszcze decyzji. Czeka, czeka jeszcze chwilkę, czeka na sygnał, tak? Bo muszą i tak, i tak być zmiany, bo widzimy tutaj ta trójka buław pokazuje, że musi coś się zmienić. Ograniczenia dalej będą, bo widzimy tą czwórkę monet, która dalej ogranicza coś, czyli ta partia tutaj właśnie rządząca, ona tutaj będzie ograniczać w dalszym ciągu te inne partie, chociaż będzie już bardziej skora do jakiegoś kompromisu. Na wynik długo nie będziemy musieli czekać tej awantury, bo tutaj rzeczywiście są szybko podjęte kroki, no właśnie kroki jakieś prawne, prawdopodobnie to wszystko zakończy się w sądzie. Co tu jeszcze widzimy? Biedę i oszusta, takiego dalej kupowanie ludzi za grosze, tak? To dalej będzie po prostu się ciągło, żeby tą biedniejszą klasę, może społeczną, przyciągnąć do siebie. I tutaj tylko ich to będzie bronić, jakby, że mają jakieś poparcie, tak? Mają poparcie u biednych ludzi. Pomału te partie opozycyjne, można powiedzieć, że zaczną wchodzić na pozycję lidera też. Pomału, pomału zacznie się coś zmieniać.
Także no, nie są to najfajniejsze tutaj karty, ale widać tutaj jakieś pogodzenie się przeciwieństw. Bo już dzisiaj tak nawet myślałam, żeby nie było jakiegoś rozlewu krwi w naszym państwie, no bo przecież ludzie sobie jakoś nie zasłużyli na to po prostu, żeby ich tak traktować. Dziękuję bardzo za oglądanie filmiku i do zobaczenia.